To, co widzieliście przed chwilą, to oczywiście szczyt masywu Ślęży. Nie pokazywałem wejścia żółtym szlakiem, ponieważ znacie je doskonale. Pokazywałem je przy okazji innego filmu. Dzisiaj Skalna Perć. Niebieski szlak z takim jeszcze dodatkiem, czarnym niedźwiedziem na białym tle. Ten szlak jest dłuższy. Ja dzisiaj idę jego krótszym wariantem, właśnie pokrywającym się ze Skalną Percią. Niebieskim szlakiem z samej wieży widokowej na Ślęży, niebieskim szlakiem w stronę przełęczy Tąpadła. Piękny szlak. Ostatnio byłem tutaj zimą i pokazywałem, jak to wygląda, kiedy jest śnieg i lód, a dzisiaj jest lato i piękne widoki. Dlatego tutaj postanowiłem wrócić. Zwykle idzie się czerwonym szlakiem albo żółtym z Sobótki na Ślężę, albo z przełęczy Tąpadła żółtym szlakiem na szczyt Ślęży. Tymczasem można też iść szlakiem niebieskim, wejść albo tym szlakiem zejść. Jest piękny, wspaniałe skałki, jest dłuższy, bardziej ambitny, ciekawszy i dlatego dzisiaj go pokazujemy w całości z góry na dół, ze Ślęży do Tąpadła. Niebieski szlak, 2 godziny. Możecie nim wejść, możecie nim zejść. Szlak jest nieco bardziej wymagający, dlatego nie zaczynajcie od niego. Jeśli już ze Ślężą się oswoiliście, weszliście żółtym, weszliście czerwonym, to można za trzecim razem wskoczyć niebieskim. Ale uważajcie na stopy. Miejscami są skałki, które, gdzie można łatwo skręcić nogę, dlatego zalecam ostrożność. Wszystkie te trudniejsze, ciekawsze miejsca pokażemy w tym filmie. Zaczęliśmy od widoku z wieży widokowej na Ślęży, żeby zachęcić Was widokiem, ale ten film w całości poświęcamy jednemu z najładniejszych szlaków, Skalna Perć w masywie Ślęży.
Dzisiaj idziemy tropem niedźwiedzia, ale tylko fragment, bo widziałem na mapie, że ten szlak niedźwiedzi właśnie z tym znakiem, który pokazałem, zaczyna się gdzieś tam za górką i kończy się gdzieś w pobliżu Sobótki. Pokażę to dokładnie na mapie. Przejdziemy go kiedyś w całości. Dzisiaj pokazujemy jego najciekawszy fragment, mianowicie ten, który pokrywa się z niebieskim odcinkiem, z fragmentem niebieskiego szlaku idącego z Tąpadła na Ślężę, albo odwrotnie oczywiście, zależy, w którym kierunku idziecie. Ten niebieski szlak określany jako Skalna Perć. Kiedy byłem na szczycie w schronisku i popijałem sobie piwo, podszedł do mnie Bartek, który jest też z okolic Poznania. Wyobraźcie sobie, że Bartek mnie poznał, podszedł do mnie i zapytał o góry na Nizinach. Ja powiedziałem tak, góry na Nizinach. Pogadaliśmy chwilę, umówiliśmy się, że wymienimy się kontaktami gdzieś tam w mediach społecznościowych i pójdziemy razem na jakąś trasę pod Poznaniem. Bartek, pozdrawiam Cię, oglądaj filmy, bardzo się cieszę, że to robisz i że jesteś moim subskrybentem. Wiem, że oglądasz wszystkie odcinki z GSS-a, a o GSS-ie powiem Wam za chwilę. Miałem już kilka spotkań z subskrybentami, ale to spotkanie z Bartkiem jest takie chyba najfajniejsze z tych wszystkich spotkań, dlatego o nim mówię. Chciałem podziękować też, przypominając sobie o tym spotkaniu z Bartkiem, za to, że trzymaliście kciuki na wyprawie GSS-owskiej. 14 dni, ponad 450 km. W sumie 10 filmów powstało, można je oglądać, do czego zachęcam. Są wszystkie na kanale.
A film ze Ślęży nagrywam dobry miesiąc po GSS-owskiej wyprawie. Jest to dla mnie odpoczynek, powoli dochodzę do siebie i chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy oglądali te filmy i trzymali kciuki, ponieważ powiedziano mi, że nie podziękowałem za to, iż pewne osoby trzymały kciuki, dlatego dzisiaj za to dziękuję i dziękuję tym filmem, który jest takim lekkim wypadem. Dzisiaj będzie 15 km. Wejście jak najbardziej klasyczne, do czego zawsze Was zachęcam, z przełęczy Tąpadła. Jeśli poznaliście kogoś fajnego albo dopiero zaczynacie łazić po górach, to zacznijcie od żółtego szlaku z przełęczy Tąpadła na Ślężę. Tam się idzie dosłownie godzina, nawet znaki mówią, że nie cała godzina. Jakbyście chcieli zobaczyć tyłek na drzewie, to jest tutaj na niebieskim, obok niebieskiego szlaku na drzewie. O. Las. Las, las, jeszcze raz las. Ślęża jest zdecydowanie lesistą górą, która tylko w niektórych miejscach pokazuje piękne widoki. Oczywiście wieża widokowa i okolice kościoła na samym szczycie, co widzieliście na początku filmu. Ale tu za chwilę, w tym lesie, jak zejdziecie niebieskim szlakiem, paręset metrów dosłownie, będzie taki pierwszy ząbek, takie pierwsze podejście. I z niego bardzo ładnie widać samą koronę szczytową Ślęży, która będzie za wami. Musicie pamiętać, żeby idąc z góry odwrócić się. Dokładnie to miejsce zaraz pokażę. I spojrzeć w stronę, z której to strony przyszliście. Tam jest bardzo ładny widok. Taki pierwszy ząbek, dosłownie paręnaście minut po tym, jak zejdziecie taką stromą ścieżką, stromymi schodami. Potem jest takie wypłaszczenie w lesie, w którym teraz siedzę i ględzę. I potem kawałeczek dalej jest punkt widokowy. Ta góra chyba nie ma nazwy, a jeśli ma, to napiszcie, jak ona się nazywa. To jest pierwszy ząbek widokowy, jeden z nielicznych, bo tak jak mówię, cała Ślęża praktycznie jest porośnięta lasem i daje niewiele widoków, ale daje za to wspaniały, pięknie szumiący las. Cały czas towarzyszy nam niedźwiedź. Pamiętajcie, niedźwiedź. Idziemy dalej. Ścieżka tutaj wpadnie w lekkie zakrętasy i poczujemy się trochę, jakbyśmy byli dużo wyżej niż jesteśmy. Przypomnę, 600, 718 metrów szczyt Ślęży, tu trochę niżej. Tutaj jest jakieś 600 z dużym okładem, ale ścieżka bardzo ładnie na tym pierwszym punkcie widokowym. On za chwilę będzie widokowy, zobaczycie to. Ale pięknie nam tutaj robi takie zawijasy. Skręcamy.
I dość mocne podejście z ładnymi skałkami. Ten niebieski odcinek, niebieski szlak, który jest mniej znany, naprawdę jest piękny i warty zobaczenia. Oczywiście są też takie miejsca troszkę bardziej eksponowane. Ta ścieżka niekiedy wije się nad lekkimi, ale niezbyt wysokimi przepaściami. To jest kilka, maksymalnie kilkanaście metrów. No perć, perć jakby nie patrzeć. Są różne perci. Ta najbardziej znana to jest oczywiście Orla Perć w Tatrach. Przysiądę sobie na skałce. Orla Perć w Tatrach, ale jeśli chcecie zacząć swoją przygodę z perciami rozmaitymi, to zacznijcie ją od Ślęży. Niebieski szlak, skalna perć, coś dobrego na początek. Jak sprawdzicie się tutaj, to możecie próbować te trudniejsze szlaki skalne w Sudetach czy potem w Tatrach. Ale zacznijcie od tej, to jest bardzo, bardzo ładne. Zapytacie o infrastrukturę turystyczną, zapewne tak. Oczywiście na szczycie jest schronisko. Wszystko można kupić od magnesików, przez galaretkę owocową, po piwo oczywiście również, mapy i takie inne rzeczy, oczywiście przybić pieczątkę. Ale jest też drugie schronisko, jakbyście szli od Sobótki, to na przełęczy pod Wieżycą jest także schronisko z pieczątką. Natomiast na Tąpadle schroniska brakuje, jednak, chociaż ja często zaczynałem tam o 5, 4, więc jeszcze nic nie było otwarte, ale tam jest coś w rodzaju takiego Straganu, miejsca ogniskowego, jakiś taki kramik widziałem, nie wiem, z bigosem czy kiełbasą. Widziałem też jakiś napis lemoniada, także podejrzewam, że w weekendy jest to czynne, nie wiem jak tam w środku tygodnia. Jest tutaj labirynt skalny, tam nieco wyżej można się zgubić, dlatego wypatrujcie niebieskiego szlaku i czarnego niedźwiedzia na białym tle. One są dosyć dobrze oznakowane. Tutaj widzimy na skale i niebieski szlak, i szlak niedźwiedzia. One za chwilę się rozdzielą. Ten pójdzie w prawo, a my tym wrócimy w lewo w stronę przełęczy Tąpadła i tam mamy samochód. Tak jak mówiłem, obiecuję Wam film w całości z przejścia tego czarnego. Ten plan zostawiamy sobie na przyszłość, na pewno pójdziemy. Z tym, że logistykę musimy sobie jakoś tam opracować. Pewnie samochód zostawimy gdzieś w Sobótce, podjedziemy albo nawet podejdziemy pieszo do początku tego czarnego szlaku za górą. Przejdziemy całą Ślężę i może taksówką wrócimy do punktu A. Polecam Skalną Perć, bardzo ładna trasa, ale uważajcie na nogi, bo łatwo skręcić kostkę, łatwo złamać nogę. Są tutaj skały takie, których nie powstydziłyby się Karkonosze czy nawet Tatry.
Kiedy zakończą się skałki i zrobi się takie wypłaszczenie, to po 200 metrach uważajcie, żeby nie iść tą ścieżką cały czas prosto, tylko żeby skręcić w prawo. To jest takie nieoczywiste dość miejsce, ale dobrze dość oznaczone. Tylko nie należy się, zaraz wam pokażę, muszę się trochę cofnąć, nie należy się zagapić. O, właśnie tutaj skręca i niebieski szlak, i skręca też niedźwiedź. Także, ale łatwo się tutaj zagapić, dlatego zwracam na to miejsce uwagę. Jesteśmy jeszcze dosyć wysoko. Jeszcze będzie jedna górka po drodze, to jest, nie wiem, jakieś 500 metrów nad poziomem, może troszkę więcej, 550. I skręt tutaj wyraźnie w prawo. Nie idziemy prosto, tam byśmy doszli do żółtego szlaku, tylko skręcamy w prawo do górki skalnej. W stronę skalnej, w stronę Tąpadła dwa razy wychodzi się na takie wypłaszczenia i droga robi się szeroka, dwupasmowa, jeśli mogę tak powiedzieć, i dwukrotnie trzeba zejść na takie skróty.
Schodzimy ze Ślęży niebieskim szlakiem, tak jak mówiliśmy, pokazujemy dzisiaj niebieski szlak. Jak miną te skałki, to zaczyna się takie, jak widzicie za mną, dosyć monotonne zejście i bardzo, bardzo cierpią na tym kolana. Ślęża to stosunkowo niewysoka jak na sudeckie czy przedsudeckie warunki góra, czy w ogóle jak na ten rejon Polski, 718 metrów, ale okazuje się, że jest tutaj szlak niebieski, skalna perć, która w pełni zasługuje na to, żeby ta góra mogła być z tego szlaku po prostu dumna. Bardzo ładne skałki, piękne miejscami widoki, niekiedy trudne dość momenty, trzeba uważać. Natomiast potem jak już przejdziecie ten kawałek, jesteście bliżej Tąpadła, to są takie strome zejścia i musicie się liczyć z tym, że wasze kolana będą trochę cierpieć. Z góry na dół to są 2 godziny, w drugą stronę 2, 2,5. Chyba lepiej mimo wszystko podchodzić z Tąpadła niebieskim szlakiem na Ślężę niż odwrotnie, bo rzeczywiście te zejścia są tutaj bardzo, bardzo męczące dla kolan. Żegnamy się ze skalną Percią, ale nie żegnamy się z masywem Ślęży. Wrócimy tutaj zrobić w całości ten niedźwiedzi szlak, który dzisiaj tylko trochę liznęliśmy. Wrócimy tu na 100%, tam jego jeszcze w całości nie robiłem, nie robiliśmy, także wrócimy tu za czas jakiś, myślę, że za kilka miesięcy, żeby zobaczyć czarny niedźwiedzi szlak, jak się nim idzie. On częściowo dzisiaj się pokrywał z naszą skalną Percią. Pozdrawiamy z masywu Ślęży. Pozdrawiamy wszystkich, których dzisiaj spotkaliśmy, a było ich trochę, zwłaszcza nasz subskrybent. Do zobaczenia, oglądaj nas, trzymajcie się i widzimy się za tydzień.